Podstawową sprawą w pomaganiu jest no, przede wszystkim takie uważne wysłuchanie, czego człowiek potrzebuje, a nie wsłuchiwanie się w nasze pomysły, czego ludzie potrzebują. Bywa tak, że to wyparcie jest na tyle silne, że ktoś mówi, że największy problem to ma rodzina, jego żona, dzieci, brat, siostra, mama, a nie on. To jest historia właśnie o człowieku, który no, zmarnował sporą część życia przez alkohol. Odkrywamy sens w życiu, to jest fundamentalną sprawą, też w trzeźwieniu, wtedy, kiedy widzimy, że jesteśmy komuś potrzebni.
Nazywam się Tomasz Łabaj, jest ze mną ksiądz Mirosław Tosza, bardzo mi miło.
Witam serdecznie.
I przeprowadzę
Witam też serdecznie wszystkich.
z księdzem wywiad odnośnie wspólnoty, do której przyjechaliśmy, która się nazywa Betlejem. Zadamy księdzu kilka ciekawych pytań. Pierwsze moje pytanie skierowane do księdza to jest, skąd w ogóle wziął się pomysł na stworzenie tej wspólnoty i co ona ma na celu?
Pomysł jest dość długi, bo my tu już mieszkamy od 25 lat, a pomysł był jeszcze trochę wcześniej. Natomiast to było związane trochę z doświadczeniem spotkań z osobami bezdomnymi i uzależnionymi. Jakby na pierwszej parafii to przychodziło dwóch bezdomnych braci, którzy też mieli problem właśnie z nadużywaniem alkoholu. No i trochę się lepiej poznaliśmy i odkąd ich poznałem, to chodziło za mną takie pytanie, jak tym ludziom można skutecznie pomóc, nie tylko dając im jakieś rzeczy, których potrzebują doraźnie, ale no, chodzi o taką pomoc kompleksową. Więc to były początki. Rozmawialiśmy o tym z grupą naszych przyjaciół i w 1996 roku, 14 lutego dokładnie, dostaliśmy propozycję przejęcia starej opuszczonej szkoły podstawowej, w której teraz jesteśmy, która była wtedy całkowitą ruiną. I podjęliśmy też decyzję właśnie w gronie przyjaciół, żeby ten dom przejąć i dostosować go do potrzeb osób bezdomnych, ubogich, uzależnionych. No i taki był też cel. Cel od początku był taki, żeby tworzyć dom. Czyli nie chcieliśmy tworzyć ośrodka, instytucji, przytułku, ale dom w pełnym jego znaczeniu, też z podziałem obowiązków, z jakimiś więziami, które są konieczne do tego, żeby normalnie funkcjonować w świecie. Więc takie były początki.
Wspomniał ksiądz, że trafiają tutaj ludzie z różnymi problemami. Chciałbym się zapytać stricte o problem alkoholowy. O alkoholików, którzy tutaj mieszkają u księdza w Betlejem. Na czym polega proces resocjalizacji i jaką ksiądz oferuje im pomoc?
Mhm.
Myślę, że zasadnicze jest to, żeby człowiek sobie uświadomił i umiał nazwać po imieniu problem. To nie jest łatwe, nie? Że przychodzą do nas niekiedy osoby uzależnione od alkoholu, które już o tym wiedzą, bo na przykład były na terapii, potrafią o tym mówić wprost, ale bywa tak, że ktoś przychodzi i wypiera ten problem, no mówi, że tam od czasu do czasu trochę więcej wypije, ale to zasadniczo nie jest jego problem.
Że nie istnieje, że nie jest.
Bywa tak, że to wyparcie jest na tyle silne, że ktoś mówi, że największy problem to ma rodzina, jego żona, dzieci, brat, siostra, mama, a nie on. Nie, on jest jakby ofiarą pewnego układu rodzinnego nieszczęśliwego. Trzeba człowiekowi dać czas na to, żeby on dojrzał do takiej opowieści, kiedy będzie mógł się z tym skonfrontować. Do tego człowiek musi mieć też pewne poczucie bezpieczeństwa. 90% mieszkańców są alkoholicy.
Mhm.
Więc oni się doskonale znają, znają te wszystkie mechanizmy też, więc prędzej czy później w takim życiu wspólnym ten temat wychodzi. Jeden będzie potrzebował terapii, wyjazdu na kilka tygodni ośrodka zamkniętego, ktoś inny będzie potrzebował spotkań w grupie aowskiej. Uważamy też, że no człowiek jest taką jednością psychofizyczną. Mamy ciała, nie? Mamy oczy, możemy się popatrzeć, nie? <laughs> Mamy emocje, mamy psychikę, sferę intelektualną, całą duchową. To jest wszystko ze sobą zespolone, nie? I to jedno na drugie wpływa, dlatego jesteśmy wspólnotą na przykład chrześcijańską, ale nie przyjmujemy do domu tylko osoby wierzące. Jeżeli przyjdzie osoba niewierząca, która jest uboga, też ją przyjmujemy, natomiast no, wymagamy jakby takiego szacunku wobec tego, co dla nas jest ważne.
Na przykład jeżeli przychodzi do księdza tutaj alkoholik, tak? Przychodzi do wspólnoty Betlejem, ksiądz bezzwłocznie udziela mu pomocy i czy jest na przykład był taki przypadek, któremu po prostu nie dało się pomóc?
No, my jesteśmy wymagający, <laughs> czyli tak bywa, że zanim kogoś przyjmiemy do domu, to ten ktoś musi poczuć trochę ciężar tego, że jest przyjęty.
Mhm.
Nie przyjmować zbyt łatwo. Nie? Mamy taką strategię, że bo często osoby bezdomne czy uzależnione mają też takie poczucie, że no my mamy problem i wokół nas musi się mobilizować cały świat, żeby nam pomóc. My mówię, dobrze, poukładajmy rzeczy uczciwie. Masz problem, masz domu, ale masz zdrowe ręce, nogi, potrafisz pracować, możesz coś z siebie dać, ponieważ tworzymy dom, a nie przytułek, więc nas nie bawi, ja to często powtarzam, nie bawi nas niańczenie dorosłych chłopów, szkoda mi na to życie.
Mhm.
Nie? Więc proponuję wam prosty układ jakby wspólnej pracy. Utrzymujemy się z pracy własnych rąk. Nie? Więc na przykład mamy okres próbny, że zanim kogoś przyjmiemy do domu, No to mu proponujemy, żeby przez tydzień przychodził do nas jako wolontariusz na 4 godziny dziennie, na śniadanie przychodzi, później pracuje z naszymi mieszkańcami, później je obiad, może się wykąpać, wziąć sobie kanapki i wraca skąd przyszedł. I chodzi tam o to, żeby on od początku miał takie przekonanie, że ja muszę coś z siebie dać, że nie tylko będę tu obdarowywany i spotkam pomoc, ale też to, co jestem w stanie dać, żeby dać, bo to tak jesteśmy też skonstruowani, że my odkrywamy sens w życiu, to jest fundamentalną sprawą, też w trzeźwieniu, wtedy, kiedy widzimy, że jesteśmy komuś potrzebni, czyli że ręce mamy nie tylko po to, żeby brać, ale też obdarowywać.
Ale coś dawać.
Ta równowaga między braniem a dawaniem jest bardzo ważna, tak też jest w miłości. No, nie ma osoby, która może powiedzieć, ja nie potrzebuję, żeby mnie ktoś kochał, bo ja już jestem taki mocny, że mogę tylko tę miłość rozdawać. Potrzebujemy przyjmować miłość i tę miłość dawać.
Na terenie wspólnoty stoi piękny pomnik pana Włodka, który też niestety był alkoholikiem. Czy mógłby ksiądz opowiedzieć jego historię? Jak on się tutaj znalazł? Co robił?
No to jest taka jedna z naszych kultowych opowieści o Włodku, który miał ksywę Pan Miotełka albo człowiek Google Maps. Nie? Dlaczego to zaraz o tym. Natomiast no, to jest historia właśnie o człowieku, który no, zmarnował sporą część życia przez alkohol. Rzeczywiście on urodził się w domu rodzinnym, nawet nie w szpitalu. Dość szybko mu zmarli rodzice i szybko się rozpił też. Nie założył nigdy własnej rodziny, rozpił się. Jak miał 20 parę lat, to pociąg przejechał mu nogę, bo leżał pijany na torach, dwa palce. No i później w tym domu, w którym mieszka, powstała regularna melina, którą prowadził przez 30 lat. Włodek no, dostał jakąś łaskę, tak to nazwie, że mu Pan Bóg tą obsesję picia zamienił na obsesję zamiatania. To było urocze, bo on codziennie po śniadaniu brał miotłę, z którą wychodził 60-letni facet, wychodził przed dom i zamiatał ulicę od rana do wieczora. Bardzo tę pracę lubił, jak przychodzili jacyś sąsiedzi, to zawsze się zatrzymywał, zdejmował czapeczkę, kłaniał się, tak, i przechodniom. I jedna z naszych sąsiadek ma córeczkę i ta córeczka go ochrzciła panem Miotełką. Jak szli na spacer, zawsze pytali, czy idziemy do pana Miotełki. Myśmy Włodka nazwali człowiekiem Google Maps, bo zawsze jak Google aktualizowało mapę, to mu zawsze robili zdjęcie, nie? To nie byli w stanie zrobić zdjęcia bez Włodka. I on nie żyje 5 lat, natomiast no, do dzisiaj na Google'ach zamiata, a 100 metrów od tego już jest jego pomnik, który postanowiliśmy postawić po jego śmierci, a przed śmiercią jeszcze o tym rozmawialiśmy z Włodkiem, że Włodek, jak umrzesz przed nami, no to my ci tu koniecznie musimy postawić pomnik, no bo ludzie się już tak do ciebie przyzwyczaili, że sobie nie wyobrażają tego miejsca bez ciebie.
I rzeczywiście jak zmarł, no to zrobiliśmy taką narodową zbiórkę złomu. Każdy przynosił co miał, sprzedaliśmy ten złom i tacy młodzi artyści po Akademii Sztuk Pięknych, Konrad Koch, absolwent ASP w Krakowie, stworzył projekt. No i później w odlewni z porządnego materiału, z brązu, jak poważnym postaciom powstał pomnik 1:1, na którym no, Włodek jest uwieczniony w ten sposób, że jedną odkłada na chwilę miotłę, jakby przestał zamiatać, a drugą ręką uchyla czapkę i wita wszystkich, którzy do nas przychodzą.
Uchyla czapeczkę. Mhm.
I to jest taki pomnik nadziei. Każdy, kto do nas przychodzi, najpierw napotyka na Włodka za bramą. I niektórzy pytali, no czy wyście oszaleli, Menerowi zrobiliście pomnik. Więc mówimy, że to jest pomnik nadziei, w takim sensie, że on przypomina o tym, że nawet jak człowiek bardzo nisko upadł, jak się wydaje, że już nie ma dla niego ratunku, że już tak daleko zaszedł, że już nie jest w stanie prowadzić normalnego życia, no to ta historia Włodka pokazuje, że człowiek się zawsze może dźwignąć. To często nasi uzależnieni alkoholicy, jak sobie uświadomią, jakby mają ten moment, kiedy przestają pić, zaczynają prowadzić trzeźwe życie, to życie ich zaczyna cieszyć. Nie? Nie jest to tylko taka żmudna walka o to, żeby się następnego dnia nie napić, tylko przychodzi moment, kiedy uwalniają sobie jakąś twórczość, radość życia, jakie coś, podróże, coś ich zaczyna cieszyć. No to niekiedy mówią tak, że szkoda, żeśmy zmarnowali tyle lat, że nasze życie już nigdy nie będzie takie jak wcześniej. I my wtedy mówimy, no masz rację, twoje życie nigdy nie będzie takie jak wcześniej, ale jest szansa, że będzie lepsze niż wcześniej. Nie? Lepsze niż wcześniej. I to często no, ci ludzie sami dochodzą do tego. Natomiast no, chcemy, żeby sam dom też i przyjmowanie tych osób no, były związane też z takim przekazem, że jest dla człowieka nadzieja, nawet jeżeli wszyscy dookoła doszli do wniosku i on sam, że tej nadziei już nie ma.
Ostatnie pytanie, które dla księdza przygotowałem. Czy mimo wyzbycia się nałogu alkoholikiem się zostaje do końca życia?
To tak mówią sami alkoholicy. Na przykład w ruchu aowskim ja często na ten temat z nimi dyskutowałem, nie? Że czy to jest tak naprawdę, czy twoja podstawowa tożsamość to jest alkoholik. Nie? Z perspektywy chrześcijańskiej jesteś przede wszystkim dzieckiem Bożym, a nie alkoholikiem. Ale rozumiem też, dlaczego tak mówią. No to ma cały czas, jakby muszą mieć cały czas przed oczami, że jesteśmy ludźmi słabymi, że nigdy tej walki, dopóki żyjemy, nie wygraliśmy definitywnie, bo bywa tak, że ktoś do nałogu jest w stanie wrócić po latach, więc ta czujność jest jakby cały czas wymagana. Więc oni cały czas mówią o tym, że nawet jeśli nie pijemy, to jesteśmy alkoholikami do końca życia i warto, żebyśmy o tym pamiętali, że mamy w sobie potencjał do wielkiego dobra, do wielkiej miłości, do wielkiego sensu, ale mamy też taki potencjał do destrukcji. Nie? I jeśli człowiek pamięta o swojej ludzkiej kondycji, no to myślę, że łatwiej mu tę równowagę zachować w życiu.
Myślę, że przy tej pięknej puencie zakończymy ten wywiad. Dziękuję księdzu bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy wszystkich, którzy będą oglądać ten wywiad. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję jeszcze raz.